Witam. Dziś zanurzymy się w temat, który, no cóż, dosłownie przerysował mapę świata po drugiej wojnie światowej. Mówimy o dekolonizacji. Co to właściwie jest?
Najprościej mówiąc, to proces, w którym dawne kolonie, te wielkie terytoria w Afryce czy Azji, rządzone przez Europę,
Jak Wielka Brytania, Francja?
tak właśnie, te kolonie zaczęły się uwalniać, tworzyć własne, niepodległe państwa.
Okej.
Chociaż, wiesz, warto może dodać, że to nie był jakiś zupełnie nowy pomysł.
No tak, były wcześniejsze przykłady.
Dokładnie. Stany Zjednoczone przecież powstały z kolonii brytyjskich, a Ameryka Łacińska w dziewiętnastym wieku uwolniła się od Hiszpanii, Portugalii.
Jasne.
Ale to, co się działo po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, to była zupełnie inna skala. To był, można powiedzieć, koniec ery wielkich imperiów kolonialnych. Na dobre.
No właśnie, i tu kluczowe pytanie. Dlaczego akurat wtedy, po drugiej wojnie światowej, co takiego się stało, że ten proces nagle, no wiesz, tak ruszył z kopyta?
Mm, to złożone. Wiele czynników naraz.
Spróbujmy to rozłożyć na części. Może zacznijmy od ludzi, od żołnierzy z kolonii.
Tak, to bardzo ważny punkt.
Bo miliony ich walczyły w armiach aliantów. Mówi się o ponad dwóch i pół milionach Indusów w samej armii brytyjskiej. To ogromna liczba.
Ogromna. I ci ludzie zobaczyli wojnę z bliska, brutalność rozpętaną przez Europejczyków.
Widzieli też słabość swoich panów pewnie.
Też. I wrócili do domów z, no, zupełnie inną perspektywą, z doświadczeniem walki, organizacji i często z takim poczuciem, że y, nie chcą już być tylko pionkami, narzędziami w polityce mocarstw.
Rozumiem. A co z obietnicami? Bo coś takiego też było, prawda?
Tak, zdecydowanie. Państwa europejskie, no, potrzebowały wsparcia w czasie wojny, bardzo.
Potrzebowały ludzi i zasobów.
Wszystkiego, więc obiecywały koloniom w zamian za pomoc, no, większą samodzielność, większy udział w rządzeniu po wojnie.
Nawet jeśli to było trochę na wyrost.
Nawet jeśli, ale te obietnice, one rozbudziły nadzieję, zwłaszcza wśród tych lokalnych elit, ludzi często wykształconych na Zachodzie. Oni zaczęli myśleć już nie tylko o autonomii, ale o pełnej niepodległości.
Czyli mamy żołnierzy z nową świadomością i elity z nowymi nadziejami. A co z samą Europą?
A Europa, Europa była po prostu wyczerpana, zrujnowana wojną, finansowo, gospodarczo.
Brakowało pieniędzy na wszystko.
Dokładnie. A utrzymanie tych wielkich imperiów zamorskich, no to kosztowało fortunę. Trzeba było opłacić urzędników, wojsko, dbać o infrastrukturę.
Drogi, szpitale.
Tak, to stało się po prostu za drogie. Priorytetem była odbudowa własnych krajów, a nie utrzymywanie kolonii za wszelką cenę.
Okej, to ma sens. A co działo się w samych koloniach? Jakiś ruch oddolny?
Oczywiście. W Afryce, w Azji narastał nacjonalizm. To poczucie własnej tożsamości, dumy z kultury, historii i pragnienie, żeby mieć własne państwo, rządzić się samemu.
Trochę na wzór państw europejskich.
Często tak. Ten model państwa narodowego był znany. Więc pojawiło się silne dążenie do samostanowienia, do stworzenia własnych państw narodowych.
I tu, jak rozumiem, na scenę wchodzą nowi gracze, supermocarstwa.
Tak, i tu robi się naprawdę ciekawie, bo po wojnie mamy nowy układ sił, dwa supermocarstwa, Stany Zjednoczone i Związek Radziecki.
Z własnymi interesami w tej dekolonizacji.
Oczywiście. U S A, które same kiedyś były kolonią, no oficjalnie potępiały kolonializm, ale po cichu liczyły, że upadek starych imperiów otworzy im nowe rynki, nowe możliwości wpływu politycznego.
A Sowieci?
Tak, Związek Radziecki widział w tym, no cóż, świetną okazję. Szansę na eksport komunizmu, na osłabienie Zachodu. Popierali więc ruchy niepodległościowe, zwłaszcza te lewicowe. Chcieli zdobyć nowych sojuszników.
Czyli dekolonizacja od razu została wciągnięta w zimną wojnę.
Dokładnie, stała się jednym z pól tej globalnej rywalizacji.
Czyli mamy żołnierzy, obietnice, brak kasy w Europie, nacjonalizm, grę mocarstw. Coś jeszcze? Jakiś czynnik ideowy.
Tak, bardzo ważny. Zmieniał się ogólny klimat moralny na świecie. Coraz głośniej mówiło się o prawach człowieka, o prawie narodów do samostanowienia.
Sam kolonializm zaczął być postrzegany jako coś złego.
Tak, jako system niesprawiedliwy, anachroniczny. Wyrazem tego była chociażby ta słynna deklaracja O N Z z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku.
Ta o przyznaniu niepodległości krajom kolonialnym?
Ta sama, ona wprost mówiła, że obce panowanie jest sprzeczne z prawami człowieka i wzywała do natychmiastowego przekazania władzy miejscowej ludności, bez względu na rasę czy wyznanie. To był mocny sygnał.
Dobrze, to zobaczmy, jak to wyglądało w praktyce. Może na przykładzie Indii. Słynny klejnot w koronie brytyjskiego imperium.
Dobry przykład. Indie to była, no, perła w koronie, ale Wielka Brytania po wojnie była cieniem dawnej potęgi.
Wspominaliśmy o problemach finansowych.
Mało kto wie, że Brytyjczycy jeszcze do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku mieli kartki na żywność, ubrania. W takiej sytuacji kontrolowanie tych ogromnych, niespokojnych Indii było po prostu niemożliwe, zbyt kosztowne.
Więc rząd brytyjski?
Rząd Partii Pracy, wtedy bardziej skłonny do dekolonizacji, postanowił się wycofać.
A w Indiach kluczową postacią był Gandhi, prawda? Mahatma.
Oczywiście, Mohandas Gandhi.
Przez dekady promował swoją filozofię satyagraha, opór bez przemocy.
Bierny opór.
Tak, bojkoty brytyjskich towarów, marsze solne, strajki głodowe. To była naprawdę potężna broń moralna. Mamy takie zdjęcie, gdzie jest już starszy, z wnuczkami. To przypomina, że za wielką polityką stoją ludzie.
Gandhi marzył o jednych, zjednoczonych Indiach. Ale to się nie udało.
Niestety, Indie były gigantycznym krajem. Prawie czterysta milionów ludzi. I były głęboko podzielone religijnie. Większość to hinduiści, ale była też ogromna mniejszość muzułmańska. Kilkadziesiąt milionów ludzi.
I oni się bali dominacji hinduistów.
Tak, liderzy muzułmańscy jak Muhammad Ali Jinnah obawiali się, że w Zjednoczonych Indiach ich interesy nie będą chronione. Zażądali więc własnego państwa, Pakistanu, państwa dla muzułmanów.
I Brytyjczycy się zgodzili.
W końcu tak. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Indie brytyjskie zostały podzielone na Indie, głównie hinduistyczne, i Pakistan muzułmański. Pakistan zresztą składał się wtedy z dwóch części, zachodniej i wschodniej.
I co potem? Świętowano niepodległość?
Świętowano, jest takie zdjęcie z Kalkuty, ludzie się cieszą, ale ta radość była niestety okupiona tragedią. Rozpoczęła się gigantyczna wymiana ludności.
Przesiedlenia?
Tak, ale na niewyobrażalną skalę. Miliony hinduistów i sikhów ruszyły do Indii, miliony muzułmanów do Pakistanu. To był chaos. Wybuchły straszliwe walki, pogromy na tle religijnym.
Ile osób zginęło?
Szacunki są bardzo różne. Od dwustu tysięcy do nawet dwóch milionów ludzi. To była rzeź. Katastrofa humanitarna.
Nawet sam Gandhi.
Tak. Sam Gandhi zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Został zamordowany przez fanatycznego hinduistę.
Dlaczego?
Bo ten zamachowiec uważał, że Gandhi zdradził hinduistów, że był zbyt łagodny wobec muzułmanów, że wymusił na rządzie Indii sprawiedliwy podział majątku państwowego z Pakistanem. Ta wzajemna wrogość między Indiami a Pakistanem miała trwać przez dekady. Wojny, konflikty.
Straszny początek niepodległości. A jak to wyglądało w Afryce? Bo tam chyba sytuacja była inna.
Inna, ale też bardzo złożona. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na całym kontynencie były właściwie tylko cztery niepodległe państwa. Egipt, Etiopia, Liberia i Związek Południowej Afryki.
Z P A rządzony przez białych.
Tak, reszta to były kolonie brytyjskie, francuskie, belgijskie, portugalskie.
Ale tam też powiał wiatr zmian?
O tak. I to szybko. W ciągu jakichś trzydziestu lat prawie cała Afryka subsaharyjska uzyskała niepodległość. Szczególnie intensywny był okres przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych.
Słynny rok Afryki.
Wtedy powstało aż siedemnaście nowych państw.
Gdybyśmy spojrzeli na mapę dekolonizacji Afryki, zobaczylibyśmy, jak ta fala niepodległości dosłownie zalewa kontynent, rok po roku.
I czy ten proces był równie krwawy jak w Indiach?
Na ogół, na szczęście nie. W wielu przypadkach przekazanie władzy odbywało się stosunkowo pokojowo, chociaż oczywiście były wyjątki.
Algieria.
Tak, wojna w Algierii z Francją była bardzo brutalna, ale w wielu brytyjskich czy francuskich koloniach w Afryce Zachodniej czy Wschodniej obyło się bez wielkich wojen o niepodległość.
A nowe państwa, jakie systemy polityczne przyjmowały?
Często kopiowały model swojej byłej metropolii. Byłe kolonie brytyjskie często stawały się republikami parlamentarnymi w ramach Wspólnoty Narodów. Były francuskie republikami prezydenckimi.
Ale był jeden kraj w Afryce, który poszedł zupełnie inną drogą. Wspomniany Związek Południowej Afryki, później R P A.
Tak, to zupełnie inna historia. Kraj formalnie niepodległy od dawna, ale rządzony przez białą mniejszość. I ta mniejszość w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wprowadziła system apartheidu.
Apartheid. To słowo chyba oznacza odrębność.
Tak, z języka afrykaans, którym mówią potomkowie holenderskich osadników. Ale w praktyce to był po prostu rasizm, brutalny system segregacji rasowej.
Możemy to sobie wyobrazić, jak to wyglądało.
To była codzienna dyskryminacja. Czarnoskóra większość, stanowiąca około siedemdziesiąt procent ludności, była obywatelami drugiej, a nawet trzeciej kategorii. Nie mogli mieszkać tam, gdzie biali, nie mogli chodzić do tych samych szkół, szpitali.
Oddzielne autobusy, ławki w parku.
Dokładnie. Oddzielne plaże, wejścia do budynków, małżeństwa międzyrasowe były surowo zakazane. I oczywiście czarnoskórzy byli całkowicie pozbawieni praw politycznych. Nie mogli głosować, kandydować.
To brzmi strasznie. Jak reagował świat?
Świat protestował. O N Z wielokrotnie potępiała apartheid, nazywając go zbrodnią przeciwko ludzkości. Wiele krajów nakładało sankcje ekonomiczne na R P A. Izolowano ten kraj dyplomatycznie, kulturalnie, sportowo.
A w samej R P A był opór?
Oczywiście. Ruszył opór czarnoskórej ludności. Główną siłą był Afrykański Kongres Narodowy, A N C, a symbolem tej walki stał się Nelson Mandela.
Mandela spędził w więzieniu prawie trzydzieści lat.
Tak, dwadzieścia siedem lat. Za działalność przeciwko apartheidowi. Stał się ikoną walki o wolność na całym świecie. I w końcu ta presja międzynarodowa i wewnętrzna przyniosła skutek.
Kiedy to się stało?
Na początku lat dziewięćdziesiątych rząd białej mniejszości zaczął demontować system apartheidu. Wypuszczono Mandelę z więzienia, rozpoczęły się negocjacje i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku odbyły się pierwsze w historii R P A w pełni demokratyczne wybory. Głosować mogli wszyscy, bez względu na kolor skóry.
I prezydentem został Mandela.
Tak. Nelson Mandela, pierwszy czarnoskóry prezydent R P A, Mamy jego zdjęcie z tamtego okresu. To symbol niezwykłego triumfu nad rasizmem i niesprawiedliwością.
Czyli R P A to przykład, że nawet najgorszy system może upaść. Ale wróćmy do szerszego kontekstu. Mówiliśmy o zimnej wojnie. Jak ona wpłynęła na te nowe państwa?
Ogromnie. One od razu stały się, no, pionkami w tej globalnej grze, areną rywalizacji między Waszyngtonem a Moskwą.
Oba bloki próbowały je przeciągnąć na swoją stronę.
Dokładnie. Związek Radziecki był bardzo aktywny. Prowadzili zręczną propagandę antyimperialistyczną, no bo sami przynajmniej oficjalnie nie mieli kolonii zamorskich.
Wspierali ruchy lewicowe.
Tak. Dostarczali broń komunistycznym partyzantkom, szkolili kadry, a potem oferowali pomoc gospodarczą i wojskową tym nowym rządom, które sprzyjały Moskwie. Jest takie zdjęcie etiopskiego dyktatora Mengistu Haile Mariama w otoczeniu radzieckich doradców. To dobrze pokazuje te zależności. Cel był jasny – osłabić Zachód, zdobyć sojuszników.
A Zachód? Nie był bez winy.
Ależ skąd? Najpierw przez dekady eksploatował kolonie, a potem, kiedy formalnie dał im niepodległość, często próbował utrzymać je w nowej formie zależności.
To jest ten neokolonializm.
Właśnie, zależność gospodarcza, polityczna, wojskowa. Trochę jakby pozwolić komuś odejść, ale trzymać go na smyczy. Finansowej, militarnej, żeby nadal kontrolować dostęp do surowców, rynków zbytu, ale też żeby te kraje nie wpadły w orbitę wpływów Związku Radzieckiego.
Po co?
Zimna wojna była tu kluczowa.
Mamy jakieś przykłady neokolonializmu?
No choćby Filipiny. U S A przyznały im niepodległość w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, ale zachowały tam ogromne bazy wojskowe i różne przywileje gospodarcze dla amerykańskich firm. Albo Afryka, bogata w surowce. Na zdjęciu mamy kopalnię diamentów w R P A należącą do firmy De Beers. To symbolizuje ciągłość tych zachodnich interesów ekonomicznych, nawet po formalnej dekolonizacji.
Czyli te nowe państwa były między młotem a kowadłem.
Dokładnie. Musiały lawirować. Próbowały czasem grać na tej rywalizacji mocarstw, żeby uzyskać jak najwięcej pomocy od tego, kto dał więcej. Niektóre próbowały też szukać własnej drogi.
Trzecia droga. Ruch państw niezaangażowanych.
Tak, ani z U S A, ani z Z S R R. Przynajmniej w teorii.
I wtedy pojawiło się to określenie trzeci świat.
Tak. Ono miało odróżniać te nowe, często biedne kraje postkolonialne od bogatego, kapitalistycznego pierwszego świata, czyli Zachodu, i od komunistycznego drugiego świata, czyli bloku sowieckiego.
Dziś ten termin jest chyba kontrowersyjny.
Jest uważany za trochę przestarzały, może nawet obraźliwy. Wolimy mówić kraje rozwijające się albo globalne południe.
W przeciwieństwie do globalnej północy.
Tak.
Ale sama idea tego podziału świata na bogatszą północ i biedniejsze południe, no cóż, niestety w dużej mierze nadal jest aktualna.
No dobrze, to spróbujmy podsumować skutki tej całej dekolonizacji. Co było na plus, a co na minus?
Na pewno na plus sam fakt odzyskania niepodległości przez setki milionów, a nawet miliardy ludzi. Koniec jawnego panowania jednych narodów nad drugimi. Odzyskanie godności, prawa do własnej kultury.
To bezcenne, ale były też ciemne strony.
Niestety. I to bardzo poważne. Pierwsza rzecz – nietrwałość demokracji. Wiele tych państw startowało jako republiki demokratyczne, ale bardzo szybko w wielu z nich władzę przejmowali dyktatorzy, często wojskowi.
Zaczęły się represje.
Prześladowania opozycji, mniejszości etnicznych, religijnych, dyktatury, rządy autorytarne. Indie są tu naprawdę jednym z niewielu wyjątków, gdzie demokracja parlamentarna okazała się trwała.
Kolejny problem – granice.
Ogromny problem. Te granice były w większości sztuczne, wytyczone przez kolonizatorów, często linijką na mapie.
Bez patrzenia na to, kto tam mieszka.
Dokładnie, w efekcie w granicach jednego nowego państwa znalazły się ludy, plemiona, grupy etniczne, które się nienawidziły od wieków albo nie miały ze sobą nic wspólnego.
I to prowadziło do konfliktów.
Do krwawych wojen domowych. Nigeria, Biafra, Ruanda, Kongo, miliony ofiar, czystki etniczne. Ten spadek po kolonialnych granicach jest straszliwy. Mamy zdjęcie dziecka żołnierza z Nigerii, to wstrząsający symbol tych tragedii.
A gospodarka?
I to jakie? Nowe państwa często dziedziczyły gospodarki bardzo słabe, nastawione tylko na eksport jednego, dwóch surowców do dawnej metropolii.
Monokultury gospodarcze.
Tak. Brakowało przemysłu, technologii, wykształconych kadr do zarządzania państwem, gospodarką. Wiele krajów, mimo posiadania bogactw naturalnych, jak ropa czy diamenty, popadło w biedę, zadłużenie. Mówi się, że w Afryce średni dochód na mieszkańca w latach dziewięćdziesiątych był niższy niż dwadzieścia pięć lat wcześniej.
Mimo niepodległości.
Mimo niepodległości. Do tego doszedł ten neokolonializm, o którym mówiliśmy, i destrukcyjny wpływ zimnej wojny, która często podsycała lokalne konflikty.
Czyli pojawia się taka gorzka refleksja. Czy ta dekolonizacja nie była przeprowadzona za szybko, chaotycznie?
Wielu historyków tak uważa, że te społeczeństwa zostały pozostawione same sobie niemal z dnia na dzień, bez przygotowania.
Mieli tworzyć od zera państwo.
Administrację, sądy, szkolnictwo, służbę zdrowia, armię, zarządzać gospodarką, a wszystko to w krajach o sztucznych granicach, pełnych napięć etnicznych, z gospodarką zrujnowaną lub nastawioną na potrzeby kogoś innego.
Gdzie i kiedy mieli się tego nauczyć?
Skoro w czasach kolonialnych mogli być co najwyżej niższymi urzędnikami.
Właśnie. Ta perspektywa jest ważna. Zdjęcie kobiety klęczącej przed Idi Aminem, brutalnym dyktatorem Ugandy, który wymordował setki tysięcy ludzi, ono pokazuje, do jakich patologii mogło dojść w tych nowych, niestabilnych państwach.
To naprawdę skomplikowany obraz. Spróbujmy więc zebrać te najważniejsze punkty, takie, które warto zapamiętać.
Dobry pomysł. Taka ściągawka.
Po pierwsze, co to jest dekolonizacja? To proces wyzwalania się kolonii w Azji i Afryce spod władzy mocarstw europejskich, głównie po drugiej wojnie światowej, i tworzenia przez nie własnych, niepodległych państw.
Po drugie, dlaczego do niej doszło właśnie wtedy? Przyczyn było wiele. Pamiętajmy. Doświadczenia żołnierzy z kolonii w czasie wojny, niespełnione obietnice większej samodzielności, finansowe i polityczne osłabienie Europy, wzrost nacjonalizmu w Azji i Afryce, no i wsparcie z różnych powodów ze strony nowych supermocarstw U S A i Z S R R. Do tego dochodziło ogólne potępienie kolonializmu na świecie.
Po trzecie, przykład Azji, Indie i Pakistan. Pamiętamy walkę o niepodległość Indii pod wodzą Mahatmy Gandhiego i jego ideę oporu bez przemocy. Ale też tragiczny podział w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku na hinduistyczne Indie i muzułmański Pakistan, co doprowadziło do masowych migracji i krwawych walk.
Po czwarte, przykład Afryki. Większość krajów uzyskała niepodległość w sposób pokojowy, zwłaszcza w tym symbolicznym roku Afryki tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Ale pamiętamy też o tragicznym wyjątku R P A, gdzie przez dekady panował brutalny system apartheidu, czyli segregacji rasowej. Został obalony dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a symbolem walki z nim stał się Nelson Mandela.
Po piąte, dekolonizacja a zimna wojna. Te nowe państwa od razu stały się polem rywalizacji między U S A a Z S R R. Pojawił się też neokolonializm, czyli nowe, ukryte formy zależności od dawnych metropolii lub mocarstw. I utrwaliło się pojęcie trzeciego świata, które dziś zastępujemy raczej krajami rozwijającymi się lub globalnym południem.
I po szóste, skutki dekolonizacji. Oczywiście główny skutek to rozpad imperiów i powstanie kilkudziesięciu nowych państw, ale towarzyszyły temu często poważne problemy, upadek demokracji i rządy dyktatorskie, krwawe konflikty etniczne i wojny domowe, często będące skutkiem sztucznych kolonialnych granic. Do tego trudności gospodarcze i wspomniany neokolonializm. No i ten argument, że być może cały proces zaszedł za szybko, bez odpowiedniego przygotowania tych społeczeństw.
Dobrze, to chyba najważniejsze punkty.
Myślę, że tak. I może na sam koniec taka myśl do zastanowienia.
Biorąc pod uwagę te wszystkie wyzwania, sztuczne granice, zależność ekonomiczną, niestabilność polityczną, całe to trudne dziedzictwo kolonializmu, czy ten proces zdobywania niepodległości mógł w ogóle przebiec inaczej? Mniej boleśnie?
Czy była szansa na lepsze rezultaty?
Właśnie. Jak mogłoby to wyglądać, gdyby przebiegło inaczej? Czy w ogóle mogło? To jest pytanie, na które chyba nie ma łatwej odpowiedzi. I warto się nad nim zastanowić.